Cześć, tu Darek, franczyzobiorca Żabki z Gdańska. Marta, bardzo dziękuję za nominację do akcji DobrzeMieć Żabkę, która świetnie pokazuje współpracę i niezwykłe relacje między franczyzobiorcami a kadrą terenową. DobrzeMieć Żabkę, bo wiem, że będąc w tak dużej sieci, korzystam bezpłatnie ze wsparcia najlepszych w kraju specjalistów do spraw marketingu. Nie muszę sam wymyślać kampanii, promocji, drukować plakatów. To centrala dba o widoczność naszej sieci, co przekłada się na ilość klientów w moim sklepie. DobrzeMieć Żabkę, bo dział marketingu działa skutecznie, a ja mogę skupić się na tym, co najważniejsze, dobrej obsłudze i relacji z moimi klientami. A teraz czas na moją nominację. Nominuję Dagmarę z Łodzi. Dagmara, dokończ proszę zdanie DobrzeMieć Żabkę, bo jestem ciekawy, jaki jest Twój powód. Powodzenia.